Komfort y, psychiczny po prostu, idę spokojnie, swoją pracę wykonuję, spokojnie wracam.
Bardzo fajni ludzie, można się rozwijać, każdy znajdzie w tym zakładzie coś dla siebie.
Ja jestem ze Szczecinka,
No ja niestety nie.
ale firma w zasadzie nas połączyła. Przyjaźnimy się już od sześciu lat?
Sześciu lat.
Tak.
Praca w Kronospanie daje dużo możliwości, wiele inwestycji, więc w mojej działce, w mojej branży, czyli w transporcie kolejowym jest to bardzo rzadkie. Stąd właśnie tutaj pracuję.
dziesięć lat temu, ja jestem już piętnaście lat temu, szukałem człowieka ze znajomościami tutaj techniki ciepłownictwa, kotłów. No i taki człowiek się znalazł.
Nazywam się Joanna Żelaznowska, w Kronospan Polska pracuję sześć miesięcy. Jestem bardzo zadowolona, praca spełnia moje marzenia.
trzydzieści lat w Polsce. Tak naprawdę korzenie sięgają dużo, dużo dalej, dlatego że pierwszy kamień węgielny tutaj został położony w sześćdziesiątym pierwszym roku. Stawiamy na energię odnawialną, także zrezygnowaliśmy ze źródeł kopalnych. Zainwestowaliśmy trzy poważne elektrofiltry.
Jak popatrzycie na to, to jest M D F! M D F! To jest siła M D F! Dziękuję bardzo.
Ale od razu mała kontra, bo jest uszlachetniony, jak widać, niebieskiego M D F-u jeszcze Janusz nie produkuje, ale może zacznie.
Ryszard Grzelak, pracuję tu już trzydzieści lat w tej firmie jako, jako automatyk.
Nasz rodzynek wśród naszej załogi trzydzieści jeden lat. W Kronospanie u nas wiele, wiele również ciężkich lat pracy. Ja osobiście jestem dumny, że mamy takiego pracownika.
Jest jeden człowiek na tej sali, który za Sylwestra oddałby wszystko. To jest Czesiu. Czesiu Piła. I zawsze był taki fajny numer, że ja zawsze brałem dyżur, bo lepiej mieć dyżur Sylwestra i wiedzieć, co się dzieje, a Czesiu oddałby wszystko, żeby ten jeden dzień w roku, chociaż jeden dzień z, z żoną spędzić dobrze.
Pan Sołecki ma czasem wypadki różne, oj, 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 oj.
Nazywam się Andrzej Pawłowski, w tej firmie pracuję już od dwudziestu ośmiu lat. Jestem przedstawicielem zwycięskiej drużyny lakierni. Dzięki wytrwałości, umiejętności, woli walki zwyciężyliśmy wszystkich przeciwników. Dużo, dużo też nam pomogły nasze dopingi, okrzyki, bo dzięki temu udało nam się zwyciężyć i osiągnąć najwyższe trofeum, bo we are champion, to my!
W stu procentach mówię.
Jakby luksusowo.
Cześć, mam na imię Adrian i biorąc pod uwagę wszystkich tych, którzy w tej firmie rzeczywiście obchodzą dzisiaj trzydziestolecie, a co niektórzy z nich tak naprawdę dłużej pracują, no bo firma była wcześniej, zanim Kronospan się pojawił, to ja jestem młodziak, dopiero od roku pracuję w Kronospanie, ale jest mi niesamowicie miło. Tak naprawdę moje życie zawodowe e, sprowadziło mnie tutaj, z czego bardzo się cieszę. Mam okazję i przyjemność opiekować się Kronospan Design Center i to właśnie dzięki temu miejscu i w tym miejscu dzieją się różnego rodzaju wydarzenia, choćby takie jak dzisiaj. Tym bardziej jest mi niezwykle miło, że w miejscu, w którym się opiekuję, w którym pracuję, mam okazję gościć wszystkich tych wspaniałych, którzy dzisiaj się pojawili, czyli pracowników Kronospanu, jedną wielką, wspaniałą rodzinę.
Pracuję w tej firmie już trzydzieści lat. Zaczynałem, jak były zakłady płyt wiórowych, jako pracownik młodociany. No czas bardzo szybko zleciał, jak widać, nie? No jest okej.
Ale ja chciałam powiedzieć, żeby nie Kronospan, to ja męża nie miała.